Po tej kontuzji, no nie ukrywam, że nie miałem najlepszej formy. Te pierwsze trzy mecze po kontuzji nie najlepiej się czułem, po prostu za dużo minut od razu po kontuzji. Teraz trochę lepiej, trochę więcej treningów, lepiej się czuję, no i teraz niestety muszę grać no, dużo minut, bo no, brakuje trochę Polaków w składzie, ale no, staram się robić wszystko tylko, żeby no, wygrać i trzymać te szanse na play-offy.
Ostatnio dostawałem bardzo mało minut i cieszę się, że... Znaczy no, nie ma się czego cieszyć, że akurat wyszło to przez kontuzję innych zawodników, ale no, mam nadzieję, że będę w stanie pomóc drużynie i jeżeli mamy tak mało Polaków, będę grał jak najlepiej potrafię.
Myślę, że to pomaga mi utrzymać ten rytm meczowy teraz, szczególnie, że mamy te cztery mecze w dwa tygodnie. No zobaczymy, jaka moja kondycja będzie, ale myślę, że będzie, że będzie dobrze. No, każdy zawodnik by chciał dużo grać i lu- lubi dużo czasu spędzić na parkiecie. Yy, tylko nieraz po prostu jak się ponad te trzydzieści pięć minut gra, no to trzeba się oszczędzać w niektórych momentach, ale myślę, że w takim meczu następnym jak derby to nie da się oszczędzać nawet na sekundę, bo to jest, emocje będą i bardzo, bardzo ważny mecz dla nas.
Czwarty sezon już gram, będę uczestniczył w tych derbach. Na pewno to jest bardzo wielkie wydarzenie i fajnie jest uczestniczyć w tym meczu.
Dobry zespół ma wspaniałych graczów. Musimy zatrzymać szybki atak, oni szybko biegają do ataku i to i mają to do, dobrych strzelców, no i zagrać dobrze w defensie. No.
To jest gorąca atmosfera, tutaj kibice będą szaleć na trybunach, po prostu będzie, będzie bardzo, bardzo gorąco. Jak zawsze jest tutaj w hali Gryfii, a szczególnie jak A Z S tutaj przyjeżdża. Myślę, że jak się zgromadzi się trochę i kibiców też, to będzie po prostu fajna atmosfera. No i te derby to są jedne najlepsze w Polsce i nie ukrywam, że bardzo, bardzo lubię w tych derbowych meczach grać.
Tylko na zwycięstwo. Zapraszam wszystkich kibiców na, na halę, na mecz i zrobimy wszystko, co w naszych siłach.
Zapraszamy wszystkich kibiców, na, żeby zrobić bardzo, bardzo gorącą atmosferę i żeby po prostu pomogli nam pokonać A Z S i oni właśnie będą naszym tym Polakiem z ławki, którego właśnie bardzo potrzebujemy.